Moje ulubione danie to no... A draże korsarz się liczą? Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na następny odcinek Q&A. Jakiś czas temu prosiłam Was, żebyście zadawali swoje pytania na Instagramie oraz w karcie społeczność na YouTube. Widzę, że wolicie tę drugą opcję, no ale nie dziwię się, bo oczywiście nie wszyscy z Was są ze mną na Instagramie. Także no, już bez zbędnego gadania, bez przedłużania, będę tutaj posiłkować się moim telefonem. Także pierwsze pytanie brzmi: która kolorowa paleta jest według Ciebie must have? Która kolorowa paleta? Ja mam tyle kolorowych palet, słuchajcie, no powinnam mieć jedną. Ale wydaje mi się, że jednak Be Perfect Carnival, ja mam tę wersję XL, także tak, ta paleta, no oraz Alter Ego, no jak można wybrać jedną paletę, jak można? I kolejne pytanie, następne. Czy jest szansa na to, aby psiak był częściej na Instagramie? Jestem jego fanką. Pozdrawiam oczywiście. Ja też jestem wielką fanką Fionki. Natomiast no raczej nie ze względów logistycznych. Także no przykro mi, ale widzę, że Ty też masz konto, że tak powiem, psiakowe. Nie wiem, czy jest taki wyraz, ale załóżmy, że jest. I pewnie stąd to pytanie. Przechodzę już do pytań na YouTube, bo ich tutaj jest więcej, także karta społeczność i jedziemy z tematem. Pierwsze pytanie. Halo, halo. Coś mi się tu oczywiście zacina. Jaka czynność w makijażu sprawia Ci największą frajdę, a jaka sprawia Ci najmniej przyjemności? No to wydaje mi się, że najmniejszą frajdę sprawia mi malowanie rzęs i ich przyklejanie. Nie lubię tej czynności, nie lubię malować rzęs, bo u mnie nie ma żadnej spektakularnej różnicy i no nic ciekawego nie widać, więc po co się tym zajmować? Jeżeli chodzi o przyklejanie rzęs, to również tego nie lubię, bo mówiłam, że moje soczewki źle na to reagują i później mnie bolą oczy. A która sprawia mi największą frajdę, to myślę, że nakładanie podkładu. Co ciekawe, nie makijaż oczu, tylko nakładanie podkładu, bo widać bardzo wyraźną różnicę. Ja mam cerę problematyczną, także widać wyraźną, wyraźną różnicę i to sprawia mi dużo radości. Poza tym lubię po prostu nakładać podkład gąbką, to jest jakieś takie dla mnie relaksujące, jakkolwiek to brzmi. Jakiej lubisz słuchać muzyki? Masz jakiś ulubiony gatunek muzyczny bądź zespół artystę? Kiedy byłam nastolatką, no to miałam oczywiście ulubionych artystów, ulubione zespoły i kilka lat temu moim ulubionym zespołem był zespół Domowe Melodie, który teraz się rozpadł, już ich nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o ulubiony gatunek muzyczny, no to wydaje mi się, że cały czas jest to samo, czyli hip-hop, R&B, no i oczywiście poezja śpiewana, także ja się na nowoczesnej muzyce Kompletnie nie znam, nie mam pojęcia, co teraz jest modne, co się tam dzieje, ale lubię także posłuchać sobie popu i stare przeboje, stara polska muzyka, także jak najbardziej to jest coś, do czego wracam. No i tak jak wspomniałam, na nowej muzyce kompletnie się nie znam, więc myślę, że Wy moglibyście mi podpowiedzieć, czego bym mogła tutaj sobie posłuchać. Czy dbasz, następne pytanie od tej samej osoby, od Klaudii, czy dbasz jakoś o swoją dietę, jakie jest Twoje ulubione zdanie, uprawiasz jakiś sport? Czy ja wyglądam na osobę, która uprawia jakiś sport? Zbliżenie na twarz? Nie, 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 nie uprawiam sportu. Moje ulubione danie to, no... A draże korsarz się liczą? Nie, chyba nie. No to w takim razie pierogi ruskie. Tak, pozdrawiam Klaudia. I kolejne pytania. Jesteś w stanie kupić paletę tylko dlatego, że powstała we współpracy z osobą, którą bardzo lubisz i jej kibicujesz, nawet jeśli paleta nie jest w 100% w Twoim guście? No nie, nie jestem w stanie kupić takiej palety, no bo wiem, że nie będę jej używać. Ja na przykład darzę dużą sympatią Zuzię z kanału La Makeup Bella, natomiast tej palety Bohemy nie kupiłam, no bo wiem, że na co dzień nie będę jej używać, że to nie jest moja kolorystyka, chociaż ona mi się podoba. Dziwnie to brzmi, prawda? Paleta mi się podoba, ale jej nie kupiłam, no bo nie będę jej używać, no. Przy całej mojej sympatii do Zuzi, no to przykro mi, nie kupiłam tej palety. I kolejne. Czy gdyby okazało się, że właściciel firmy kosmetycznej, influencer wplątał się w dramę albo wyciekły do internetu jego brudy, to przestałabyś go wspierać, na przykład Kat Von D i nazistowskie zapędy, James Charles i podejrzenia o molestowanie. Nie jestem tutaj na bieżąco, więc trochę mnie zdziwiły te zarzuty. Natomiast wydaje mi się, że chciałabym oddzielić osobę od tego, co robi, ale wiecie, nie byłam w takiej sytuacji, więc nie wiem, jak naprawdę by było i zależałoby pewnie od krzywd poczynionych przez tę osobę, także no tutaj ciężko mi stwierdzić, jeżeli byłabym w sytuacji takiej, no to zapewne byłoby mi łatwiej się wypowiedzieć. Twoja ulubiona szafa w Rossmannie? Dawno już nie byłam w Rossmannie i właściwie teraz bardzo mało się interesuję Rossmannem, a ulubiona szafa? Nie wiem, chyba nie mam ulubionej szafy. Być może jakaś z niskiej półki cenowej, czy Bell, czy Lovely na przykład, ale nie mam żadnej ulubionej. Wybierz 3 kolory, z których jesteś w stanie zrezygnować i wyrzucić ze swojego życia. Miłego dnia. Również życzę miłego dnia. Oczywiście kolor beżowy, <laughs> kolor brązowy. A trzeci kolor, z którego byłabym w stanie zrezygnować... No wydaje mi się, że tutaj by było już trudniej. No może pomarańczowy, bo przecież mogłabym uzyskać go inaczej. Dobra, pozdrawiam i kolejne pytania. Czy śledzisz dramy? Śledzisz. Śledź. Śledzisz dramy na YouTube, chyba bardziej zagranicznym, czy trzymasz się z daleka? Jakich treści sama szukasz na YouTube, Instagramie, innych mediach? Nie, nie śledzę dram. Natomiast jakoś samo to tak się dzieje, że ja o nich <laughs> wiem.
Więc nie wiem, jak to się dzieje, ale no nie śledzę na bieżąco. Ja już, wiecie, moje ulubione powiedzonko, jestem za stara na takie coś, także nie chcę mi się tym interesować, nie mam na to ochoty. Jakich treści szukam? Szukam czegoś, co mnie zainspiruje. Jeżeli chodzi o Instagram, to ja mówiłam Wam w osobnym filmie, był chyba kawa na ławę, jakie konta śledzę na Instagramie. Lubię takie coś, co mnie zmusza do myślenia, coś dziwnego, coś związanego ze sztuką, z makijażem scenicznym, z makijażem modowym, z surrealizmem. Także coś, co wpadnie mi w oko i sprawi, że będę się zastanawiać lub coś, co mnie zadziwi. No i lubię również wszelkie cytaty, ale nie takie cytaty motywacyjne, które wynikają z uprawiania sportu, jak jesteś super, będzie fajnie, tylko może upraszczam troszeczkę, tylko bardziej takie o relacjach, o codziennym życiu, o tym, z czego czerpać radość, no i coś takiego. I kolejne, jakie są Twoje guilty pleasures? <laughs> Temat numer 1, draże korsarz. No może kosmetyczne to mogą też być guilty pleasures, ale wydaje mi się, że tutaj głównie chodzi o jedzenie, także słodycze na pewno. Hania co jakiś czas pyta o to, z kim podjąć współpracę. Masz jakieś swoje wymarzone typy? Wydaje mi się, że ja wspominałam, że bardzo chciałabym, żeby swoją paletę stworzyła Magdalena Lach. Moim zdaniem to jest nietuzinkowa osobowość i chociaż ona idzie właśnie w taką stronę neutralnych kolorów, to bardzo chciałabym zobaczyć, jak ta paleta by wyglądała, bo Magda się interesuje Japonią, kulturą Japonii, również takim bardzo ciekawym odżywianiem, <laughs> także chciałabym zobaczyć, co ona po prostu by stworzyła, bo myślę, że to byłoby coś ciekawego, a jednocześnie ona jest wizażystką, więc wydaje mi się, że byłaby to paleta przemyślana i coś, co większość z nas mogłaby odnaleźć, no coś ciekawego, co większość z nas mogłaby zobaczyć i na swoje powieki położyć. I następne, bez jakiego kosmetyku z kolorówki mogłabyś się w ogóle obyć? No na pewno bez tuszu do rzęs. Co ciekawe, słuchajcie, ja zaczęłam tuszu do rzęs używać kilka lat temu, wcześniej w ogóle nie używałam i wcześniej było takie bardziej podejście do makijażu, wiecie, jak nie używasz tuszu, spoko, jak nie masz brwi zrobionych, spoko. Teraz to się tak, wiecie, patrzy na to, ten element jest, tego nie ma i tak dalej. Widzę, że to się zmienia, zwłaszcza jeżeli chodzi o makijaże modowe, natomiast nadal jest takie podejście, że powinno być od A do Z, jeżeli chodzi o elementy makijażu, także bez tuszu do rzęs mogłabym żyć. Jak na introwertyczkę wydajesz się bardzo otwarta i ekstrawertyczna, jak do tego doszłaś? No słuchajcie, ja tutaj jestem tylko z Wami, nikogo nie ma, nagrywam, nawet jak sobie myślę, że tam jakiś ktoś mnie ogląda, no to jakoś nie patrzę na to, że wiecie, siedzi tutaj przede mną tłum i ja nie wiem, jak się uzewnętrznić. Natomiast Też wydaje mi się, jak teraz to tak oceniam, wiecie, na chłodno, że ja wcześniej byłam ekstrawertyczką, a teraz bardziej idę w stronę introwertyzmu, także u mnie to tak przebiegało raczej odwrotnie. No jak do tego doszłam? No oczywiście wiecie, jak to jest, trening społeczny czyni mistrza, natomiast sytuacja jest jaka jest i życie jest jakie jest i samo weryfikuje i życie po prostu wymaga od nas, żeby w pewnych sytuacjach być ekstrawertykiem. Ja uważam, że życie jest łatwiejsze dla ekstrawertyków, dlatego też staram się jakoś może nie dopasować, ale chociaż właściwie w pewnych sytuacjach trzeba się dopasować i trzeba być ekstrawertykiem. Natomiast ja cały czas pielęgnuję moją introwertyczność i uważam, że to jest proces i że nie da się nauczyć na stałe, słuchajcie, być ekstrawertykiem, no bo to są jednak takie ciągoty, że tak rzekłam, no wiecie, jest taka tendencja do bycia introwertykiem, no i wydaje mi się, że to jest taka po prostu codzienna walka, codzienne drobne rzeczy, z którymi trzeba się zmierzyć, natomiast jest to coś, nad czym trzeba pracować i co się da ogarnąć w miarę możliwości, także trening społeczny, powtarzam, czyni mistrza. Pozdrawiam, Paulina. I kolejne pytanie, czy jakbyś miała okazję, zostałabyś makijażystką jednej marki? Jeśli tak, to jaka marka by to była? Wiecie co? Ja już wspominałam o tym wiele razy i w tym filmie też kilka razy, że bardzo mi się podobają makijaże modowe, takie sceniczne, takie no nieoczywiste, ciekawe, na przykład kropki, kreski, różne takie, wiecie, można się wyżyć artystycznie. Więc ja bym bardzo chciała zobaczyć, jak to jest malować kogoś na pokaz mody z marką taką na przykład jak MAC Cosmetics czy nasz Inglot rodzimy. Także myślę, że to by było bardzo ciekawe doświadczenie. I pozdrawiam, Ania. Kolejne pytanie. Czy miałaś kiedyś problem z zakupoholizmem, w szczególności kosmetykowym? O, dobrze, ja będę tutaj rozdzielać te pytania. Wydaje mi się, że nie, bo Wy widzicie mnie co 2-3 dni i wydaje Wam się, że wiele rzeczy kupuję, ale bywają takie miesiące czy tygodnie, gdzie ja nic nie kupuję i po prostu korzystam z tych kosmetyków, które mam, żeby stworzyć filmy. Zresztą teraz też, wiecie, jest taki przesyt nowości, musisz to mieć i tak dalej. I oczywiście też nagrywam takie filmy, bo jest takie zapotrzebowanie. Natomiast bardziej skłaniam się ku takim filmom, gdzie mogę wykorzystać kosmetyki, które już mam po raz kolejny. Gdybyś mogła przenieść się do innej epoki na jeden dzień, jaka epoka to by była i dlaczego? Bardzo ciekawe pytanie, ponieważ trudno jest wybrać jedną epokę, a przynajmniej ja mam taką trudność.
Wydaje mi się, że chciałabym się przenieść, słuchajcie, do Stanów Zjednoczonych, do okresu, który modnie był nazywany Dzikim Zachodem, bo chciałabym sama zweryfikować, na ile prawdy jest w tym, co tam lansowały nam na przykład seriale, czyli wiecie, westerny, czyli salony, saloon. Także chciałabym zobaczyć, jak to wyglądało, czy faktycznie tam królowała przestępczość, występek, jak wyglądały relacje między ludźmi, jak oni się ubierali, odnosili do siebie, jak pracowali, jak mieszkali, także to mnie bardzo interesuje i chciałabym to zobaczyć. I bonusowe pytanie, jak tutaj ujęłaś, psy czy koty? Obstawiam psiarę, ale mogę się mylić. Oczywiście bardzo dobrze obstawiasz, o czym świadczy obecność Fionki na Instagramie. Pozdrawiam, pozdrawiam i następny od Magdy. Jaki rodzaj literatury lubisz? Książka papierowa czy e-book, e-book, jakkolwiek to brzmi? Gdybyś miała zmienić kraj zamieszkania, to na jaki? Rodzaj literatury. Ja lubię literaturę obyczajową i klasykę. Tak jak zapewne możecie się domyślić z poprzednich wypowiedzi moich, no to ja lubię patrzeć, jak ludzie wcześniej żyli, jak się do siebie odnosili, jakie właśnie były te relacje. Lubię obserwować zmiany językowe. Także najbardziej właśnie takie obyczajowe, opisujące, jak to kiedyś było, dlatego na współczesnej literaturze zupełnie się nie znam i nie czytam. I lubię sobie na przykład poczytać Rodziewiczówną, wiecie, żeby zobaczyć, jak to wyglądało, klasy społeczne i tak dalej. Także bardzo mi się podobają takie książki o relacjach, opisujące relacje ludzkie, język i jak to wyglądało w przeszłości, jak im się żyło i również lubię, wiecie, archaizmy, więc no hołbię, hołbię. Gdybym miała zmienić kraj zamieszkania, to na jaki? No to <laughs> tutaj pierwszy kraj, który przychodzi mi do głowy. No i nie musiałam się długo zastanawiać, przepraszam, ktoś mi tutaj pisze. To oczywiście są Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone Ameryki. Zniknęły mi, o, zniknęły mi. Ameryki Południowej. Oczywiście. Także o, gdzieś tutaj zgubiłam, słuchajcie. Zgubiłam, zgubiłam. Gdzie to jest? O, a, tutaj. Przepraszam, wiecie, tutaj coś mi pisało, także musiałam wyłączyć. Stany Zjednoczone, bo ja chciałabym doświadczyć czegoś takiego jak brak wstydu. I nie w negatywnym tego słowa znaczeniu, tylko w taki luz. Wiecie, chciałabym na przykład pójść do sklepu w piżamie albo pośpiewać sobie w metrze na słuchawkach. Także Ja wiem, że to być może głupio brzmi, ale chciałabym tego doświadczyć, zobaczyć, jak to jest, poczuć się na luzie, gdzie nikt się nie będzie gapił, nikt nie będzie w sposób negatywny komentował mojego wyglądu, mojego makijażu, czegokolwiek. Także chciałabym zobaczyć, jak ci ludzie żyją, jak się do siebie odnoszą. I wiele mówi osób, że to jest sztucznie wykreowane, to takie, wiecie, how are you i ten taki luz. Ale ja chciałabym sama się przekonać i zobaczyć, jak to jest, także Stany Zjednoczone, najchętniej Nowy Jork. I następne, <laughs> Królowa Saba. Zdaje się, że coś takiego było, tak? A, Królowa Saby, tak, pamiętam. Czy próbowałaś tak zwanych kępek rzęs zamiennie do całej lub lepsze, a jeśli nie, czy będziesz? Próbowałam przyklejać komuś kępki, ja tego nie lubię, bo to dużo mordowania się i jakoś nie podoba mi się w ogóle, ja jestem na bakier, jeżeli chodzi o sztuczne rzęsy. I czy zdradzisz z jakiego znaku, spod jakiego znaku jesteś? Jestem skorpionicą, pozdrawiam Iwona. Następne pytanie, co jest fajnego w porze roku, kiedy jest zimno, ponuro, szaro, kiedy słońce zachodzi o 15:30? Kornel, słuchajcie, mówiłam wielokrotnie, że ja się źle czuję w lecie i że zarówno fizycznie, jak i psychicznie, więc dla mnie to jest wyczerpująca pora roku i ja po prostu naprawdę modlę się, żeby się skończyła, bo się czuję fatalnie. Natomiast co fajnego jest w zimie? Wszystko. Człowiek czuje się lepiej, wygląda lepiej, jest mniej ludzi, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Moje ulubione stwierdzenie. Na ulicy można jeździć na łyżwach, można się taplać w śniegu, tarzać raczej, także no. A mogłabym odwrócić to pytanie, co fajnego jest, kiedy jest 35 stopni? Ja się czuję fatalnie, głowa mnie boli, wszystko mi spływa i ja po prostu śpię, słuchajcie, śpię. Wszędzie jest dużo ludzi, na placu zabaw to jest darcie ryja, jak ja to mówię, od rana do wieczora. I co jeszcze? Mówiłam, że jest wszędzie mnóstwo ludzi, wszędzie jeżdżą rowery i to naprawdę teraz to, co się dzieje z rowerami, ja nie mam nic do rowerzystów, ale czasami ja się boję przejść, bo no napierają na twarz. W komunikacji miejskiej nie wszędzie wbrew pozorom jest klimatyzacja. Wyglądam po godzinie okropnie i po prostu ja bym chciała najchętniej zostać w domu i przespać te kilka miesięcy, zarówno lata, jak i wiosny, także tak wygląda moje podejście. Jaka kara czeka, pozdrawiam, jaka kara czeka twojego chłopaka, męża za niefortunne rozbicie palety Alterego z Glam Shopu? No, słuchajcie, ciężkie roboty, mycie naczyń do końca życia i zamiatanie podłogi.
Ale ja podejrzewałabym raczej, że to ja byłabym winna rozbicia tej palety, także raczej wydaje mi się, że to ja bym ją rozbiła. Pozdrawiam, Ania. Ciągle makijaż i makijaż. Jakie jest Twoje ulubione ciasto i czy sama coś pieczesz? Nie, ja nie piekę, nie cierpię gotowania. Uważam, że to jest strata czasu. Oczywiście ja mówię tylko o sobie i czasami coś upiekę, wiecie, ale że tak powiem po mojemu, nie cieszę się. Moje ulubione ciasto to oczywiście sernik. I kolejna seria pytań. Mam takie pytanko, jaką cechę swojego charakteru najbardziej u siebie lubisz, a jakiej nie lubisz? No tak, najbardziej chyba lubię swoją wrażliwość, a najbardziej nie lubię tego, że szybko się zniechęcam i mam słomiany zapał. Czy masz jakieś nałogi? Oczywiście poza Glam Shop. To jest super. Aż się oplułam. Mam na myśli alkohol, papierosy i tak dalej. Nie, nie, ja w ogóle nigdy w życiu nie paliłam papierosów, co też jest pewnie ciekawe. Alkohol, nie. No chyba draże koszta i słodycze. Także to na pewno cukier. Jakbyś mogła cofnąć czas i zmienić jedną rzecz w swoim życiu, to co by to było? Myślę, że nie byłaby to jakaś konkretna rzecz, tylko po prostu moje podejście, że powiedziałabym sobie, wierz w siebie i spełniaj swoje marzenia. Wiem, że to tak brzmi bardzo uhu, no nic ciekawego, ale chodzi o to, że po prostu no fajnie by było, gdybym miała więcej wyrozumiałości do siebie i więcej wiary w siebie, żebym mogła robić to, co sobie zaplanowałam, co sobie wymarzyłam, a czego nie robiłam i nie zrobiłam do tej pory. Czy masz prawo jazdy? Jeżeli tak, to czy za dobrego kierowcę się uważasz? Nie, nie mam prawa jazdy, nigdy mnie to nie interesowało, także spodziewam się, że do końca życia nie będę miała prawa jazdy. Ile masz wzrostu? 1,66 m. Następne, byłoby więcej pytań, ale niektóre zbyt osobiste, więc sobie daruję. Pozdrawiam Cię, bo ja również pozdrawiam. I kolejne pytanie. Cześć kochana, jestem bardzo ciekawa, czy odkąd weszły nowe kolorowe dziewiątki z Glam Shopu, Glamu, to czy uważasz je za najlepsze kolorowe palety, jakie posiadasz? Nie, bo najlepsza kolorowa paleta, no to w sumie na równi Be Perfect Cosmetics i Alter Ego. Także nie, dziewiątki nie. Ja uwielbiam te formuły, natomiast za bardzo się pylą i ja czasami sobie z nimi nie radzę. Czy masz może siostrę, która podziela Twoją kolorową pasję? Nie, nie podziela pasji do kolorowego makijażu, natomiast pasję do makijażu jak najbardziej i również maluje się bardzo ciekawie, trochę kreski, trochę eyelinera, także super. Które z palet uważasz za najlepszą, bardzo dobrą z polskich i z zagranicznych? Czy są porównywalne? Czy wśród nich jest ta jedna jedyna na każdą okazję? No tutaj będę się powtarzać, ja uważam, że jedna jedyna na każdą okazję to jest paleta Be Perfect Cosmetics Carnival. Za najlepszą, dobrą z polskich. Najlepsza z polskich, no to oczywiście coś z Glam Shopu, także Alter Ego na pewno, a jedna jedyna, no to Be Perfect. Słuchajcie, chyba mi coś miga bateria, zaraz zmienię i przyjdę.
No dobra, wracam. Już niewiele pytań zostało, także zostańcie ze mną. I kolejne od koleżanki youtuberki, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Kolorowy ptaku, czy spotykasz się z negatywnymi lub pozytywnymi reakcjami obcych ludzi na kolorowy makijaż? Kiedyś częściej, a teraz rzadziej, bo wydaje mi się, że to już trochę spowszedniało, głównie ze względu na YouTube. Chociaż nie widzę na ulicach takich makijaży, ale być może się dobrze nie przypatruję w takim razie. Z negatywnymi rzadziej, no bo trudniej jest komuś powiedzieć w twarz, jeżeli chodzi o ulicę, że coś się nie podoba i że wygląda okropnie, chociaż takie makijaże, takie komentarze też mi się zdarzały. Pozytywne reakcje częściej, więc jest to bardzo miłe. Także bardziej negatywne komentarze na YouTube, a pozytywne komentarze w realu. O, tak to wygląda. Jeszcze coś mi przyszło do głowy. Co oznacza dla Ciebie hasło kobieta zadbana? Kobieta zadbana, wydaje mi się, że to kobieta, która jest zadbana zarówno pod względem fizycznym, jak i pod względem psychicznym. I co ja tutaj mam na myśli? No słuchajcie, kobieta zadbana zawsze kojarzy mi się z taką kobietą schludną, czyli czystą, ładnie ubraną, bez przesady oczywiście jakiej, chociaż ja tutaj przesadę bardzo lubię. I kobieta, która dba o swój wolny czas, dba o odpoczynek, dba o to, żeby żyć w zgodzie ze sobą. No, tak to wygląda pokrótce. Czy uważasz, że w pewnym wieku nie wypada kolorowo i mocno i nie wypada się kolorowo i mocno malować? Bardzo ciekawe pytanie. Często takie dostaję, że coś nie wypada, że gdzieś nie pójdziecie, że nie pomalujecie się, bo ktoś coś będzie mówił, ktoś będzie patrzył i ktoś jakoś skomentuje wasz wygląd. Także bardzo często, naprawdę bardzo często teraz dostaję takie komentarze, że no nie mogłyście się odważyć, że to jest trudne i tak dalej. Ja to oczywiście rozumiem. Ja zaczęłam się malować w czasach, kiedy nie myślałam o tym, w ogóle o tym nie myślałam, nawet na to nie wpadłam, że to może być utożsamiane z odwagą, tylko po prostu chciałam i to zrobiłam i nie myślałam, jakie będą reakcje, nie zastanawiałam się, no bo tak to było. Ja też byłam w takim wieku, że wiecie, miałam 13 lat, świat stał przede mną otworem i raczej myślałam o tym, że chciałabym fajnie się pobawić tym makijażem, natomiast wydaje mi się, że z wiekiem teoretycznie powinno być łatwiej, ale jest trudniej, no bo wszechobecny hejt i tak dalej. Ale miałam powiedzieć, czy w pewnym wieku nie wypada się kolorowo i mocno malować. Moim zdaniem w każdym wieku Wypada kolorowo i ładnie, <laughs> ładnie i mocno się malować, no bo wypada być sobą i wypada robić to, na co mamy ochotę, nie krzywdząc oczywiście przy tym innych. Jeżeli czyjeś poczucie estetyki jest troszeczkę zaburzone, to co z tego, nie musi na nas patrzeć, może odwrócić głowę. Także nie wypada moim zdaniem zastanawiać się nad tym, czy wypada. Czy wierzysz, że jest coś po życiu doczesnym? Tak, oczywiście wierzę, jestem osobą wierzącą, także myślę, że byłoby mi trudno bez takiej wiary. Wierzę, że coś tam na nas czeka i że spotkam się z osobami, z którymi już teraz być nie mogę. No i to było ostatnie pytanie. Bardzo Wam dziękuję, bo oczywiście stanęliście na wysokości zadania i no, zadaliście świetne pytania, jak zwykle, także dziękuję, że tutaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca i dajcie koniecznie znać, czy Wy lubicie takie filmiki typu Q&A od czasu do czasu, bo oczywiście nie cały czas. Będzie mi bardzo miło za Wasze komentarze. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na Wasze pytania w sposób wyczerpujący. Ja się już na dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam Was oczywiście, no i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!